Cześć, witajcie na kanale Pracownia IKart. Dzisiaj chciałam Wam, tak jak widać po tytule, pokazać takie szybkie zakupy z Empika. Nie taki Empik straszny, jak go piszą, a że przy okazji mąż miał punkty z programu My Benefit, więc mogłam zaszaleć, zaszaleć nie myśląc o tym, co kupuję. No Empik nie ma takiego super wyboru, bo musiałam kupić to online. O wiele fajniejszych, więcej rzeczy jest stacjonarnie, ale mimo wszystko coś tam się znalazło. E, więc po pierwsze kupiłam sobie dwa bloczki e, takie Cansona do malowania e, akwarelami. E, dwieście pięćdziesiąt gram, to są e, te mniejsze, A pięć. Już jeden otworzyłam, bo zaczęłam coś tam malować. To pewnie znacie. E, to jest ten e, seria Student. To jest pierwsza rzecz. I to coś, co w Empiku, co, czego w Empiku nie kupiłam, ale co wykorzystywałam na tym bloczku, to mój pierwszy e, promarker. O, w tą stronę. Już z, z tej nowej, e, nowej e, firmy Winsor i Newton. To jest taki kolor e, Dusky Pink, e, cielisty. Mam zamówione też już pozostałe promarkery. Mam nadzieję, że niedługo przyjdą i będę malować, ale to nie zmienia faktu, że już zaczęłam, właśnie używając tego, już Wam pokażę zaraz, bloku i tego cielistego markera oraz moich farbek akrylo-, akwarelowych i mojej jednej Gorjuski, jaką mam. To właśnie takiej ostatnio miałam szał <laughs> na malowanie, już się mój mąż ze mnie śmiał. Ta pierwsza jest zrobiona według tego, jak pokazywała to Kasia Grusza na kanale Scrapkate. Tak, oddzielnie stemplowane i wycinane elementy. Sukieneczka, tutaj pod sukieneczką ta warstwa kokardka. Reszta jest właśnie markerami i, i akwarelami. Powiedzcie, która Wam się najbardziej podoba, bo ja po prostu kocham je wszystkie. No, one są takie przepiękne te Gorjuski. Na razie mam to jedną taką właśnie mini, ale planuję sobie e, jeszcze jakąś złowić w najbliższym czasie.
To są e, moje Gorjusski. O, zaraz to takie położę, żeby je było trochę widać. E, dobra, kolejną rzeczą to kupiłam sobie w końcu e, aluminiową linijkę na pięćdziesiąt centymetrów. Wcześniej używałam takiej trzydziesto, przepraszam, trzydziestocentymetrowej e, półmetrowej. No i czasami mi brakowało i też wiadomo, że nożykiem zaczynała się zacinać, więc taką linijeczkę w Empiku zdobyłam. Do tego to jest rzecz, którą się, na którą się bardzo cieszę, ponieważ już się czaiłam. Fimo R. Tutaj mam akurat Basic. Jedno już otworzyłam, bo nie mogłam wczoraj wytrzymać, jak mi paczka przyszła. I ostatnio kupiłam sobie, ostatnio, jakiś czas temu, kupiłam sobie takie rameczki, tylko one są w plastikowym i jest problem z wyciąganiem, więc zobaczę, jak przy tej masie się one zachowają. Sobie schną na razie. Więc yy, tutaj to mam. Oczywiście zaraz schowam do, do odpowiedniego opakowania, żeby nie wysychało, ale z tego się bardzo cieszę. I słuchajcie, to kosztowało, chyba jeszcze jakaś promocja była, szesnaście, piętnaście z groszami, jakoś tak yy, za, za całą paczkę, także naprawdę fajnie. O, tu wczoraj mąż mi kupił yy, dwa Magiki, też mogę pokazać w końcu, jak zakupy to zakupy, nie tylko Empik. Eee, Okej, jeszcze coś, co jest bardzo fajne, słuchajcie. E, zapłaciłam za to około czterdzieści złotych. E, za piętnaście tysięcy elementów. E, I wiecie, co będę z tym robić. Po prostu nie wiem, kiedy ja to zużyję. Będę piec w piekarniku i robić z tego piękne kryształki do przyklejania na karteczki. Jest tyle kolorów tutaj, słuchajcie. Także będę robić <clears throat> i na pewno przy różnych okazjach będę Wam chciała też e, wysyłać e, to. Po prostu tego nie zużyję sama. Albo będę Wam wysyłać gotowe, albo takie po prostu jeszcze będziecie sami musieli też popróbować, jak to zrobić. Jest pełno też tutoriali na, na, na YouTubie, jak to zrobić, także myślę, że nie będzie problemu. To jest... O, kładziemy kolejną rzecz. I słuchajcie, coś, co może w scrapbookingu jest zupełnie nieprzydatne, ale coś, o czym już dawno mi się marzyło, żeby mieć. Kiedyś chciałam w ogóle malować, szkicować i pozy ludzi się uczyć, jak to robić i tak dalej.
A teraz po prostu chyba chcę mieć, żeby to stało, po prostu, nie wiem, bardzo mi się zawsze podobał model. No i słuchajcie, przy okazji tego Empika, że miałam te bony i już nie było co wybrać, bo oczywiście też zamówiliśmy książki, ale nie w Empiku, bo wiecie, jakie są ceny w Empiku, w innej księgarni, więc sześć książek też dotarło, cztery dla męża, dwie dla mnie. To i tak zostało nam jeszcze ciut. I proszę Państwa, właśnie mam swój manekin w końcu. Po prostu, nie wiem, to jest takie zajmujące zajęcie, żeby ustawiać go w różnych <laughs> pozach. Nie, ale wiecie, skuszę się chyba w końcu na to, żeby popróbować trochę go yy, poszkicować też. Nie tylko, żeby sobie yy, leżał i stał. I oczywiście pięknie zdobił moją pracownię. To są moje zakupy, troszkę mojej, mojego dzieła. No i co? Dajcie znać, która Gorjuska Wam się najbardziej podoba i w ogóle co myślicie o tych zakupach. Subskrybujcie kanał, łapka w górę kiedy trzeba, kiedy nie trzeba, to nie trzeba. I trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa!